Nie wahać się, to jest po prostu pięknie, naprawdę. Ja też się troszeczkę zastanawiałam, czy w ogóle się nadam na taki obóz i tak dalej, i przyjechałam tutaj, po pierwszym dniu już byłam zachwycona, z każdym kolejnym jest jeszcze lepiej, więc ja na bank tutaj będę przyjeżdżała nie tylko na obozy biegowe, ale po prostu na obozy, bo jest super. Pierwszy raz przyjechałam w ogóle na jakikolwiek obóz, więc tutaj jestem mega zadowolona, jest po prostu przepięknie, przecudownie, jedzenie, atmosfera, ludzie. No chciałabym poprawić w ogóle swoje osiągnięcia w bieganiu, prędkość. Tutaj mam naprawdę taką możliwość, żeby osiągnąć, żeby tak, może poprawić swoje wyniki. I tak powolutku w domu zaczęłam próbować już przyspieszać, ale brakowało mi jednak takiej wiedzy troszeczkę, takiej pomocy, takiego trenera. Tutaj właśnie to otrzymałam i jest super. Ja biegam w mieście u siebie po płaskim. Tutaj nie jest płasko, nie jest po asfalcie, więc to są dla mnie takie nowe rzeczy, nowe wyzwania. Jest dużo pod górkę, ale właśnie to jest fajne, że też tutaj atmosfera właśnie i powietrze, krajobrazy, więc jest cudownie.